Przedsionek najczęściej kojarzy nam się z przyczepą kempingową, przyczepą, która stoi dość długo, czy to na kempingu, czy na jakiejś działce i tego, tego przedsionka zbytnio nie ruszamy, ale my chcemy Wam dzisiaj zaprezentować patent taki, taki, taki fajny produkt, który nadaje się również do kampera. Kamperem nie zawsze przemieszczamy się codziennie w, in, w inne miejsce. Czasami chcemy stanąć na dwa trzy dni, no i wtedy przydałby się nam przedsionek, szczególnie wte, wtedy, kiedy na dworze jest troszeczkę gorsza pogoda. Przedsionek umożliwia nam bytowanie na zewnątrz w dobrych warunkach. I przed naszą kamerę poprosiłem Krzysia Gołdę, którego już znacie z innych materiałów. Krzysztof, witam Ciebie serdecznie. Krzysztof, jesteś odpowiedzialny w firmie Elcamp za markę Dorema, czyli za produkty tej ekskluzywnej marki tak naprawdę i sprzed- ich sprzedaż.
Witam Cię, Sebastianie, witam Państwa. Tak jest.
To opowiedz mi, jaką ofertę macie dla właścicieli kamperów?
Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić przedsionek o nazwie Traveler. Jest to przedsionek produkowany typowo, typowo do kamperów. Przedsionki są produkowane w dwóch wersjach materiałowych. Materiał Climatex. Jest to materiał cieńszy, do szybkiego przemieszczania się. Do szybkiego przemieszczania. Pompowany przedsionek bezstelażowy, co jest najważniejsze. Szybkość rozkładania. Nie mamy stelaża, nie mamy dodatkowych, yy, dodatkowych kilogramów.
Mhm. Dobrze, wejdźmy do środka, pokażmy jak ten, jak ten system wygląda, a później powiesz coś o montażu, tak?
Zapraszam.
Bo mamy dwa przedsionki, które zaprezentujemy, no i pokażmy to.
Tak. Tak jest. Tak wygląda system, yy, system powietrzny tubowy. Mamy trzy główne tuby. Te, które, które pompujemy i następnie dokładamy te poprzeczki, te tuby poprzeczne, żeby go, żeby go usztywnić. Jeżeli przemieszczamy się szybko, jeden dzień postoimy sobie tu, drugi dzień chcemy jechać gdzie indziej, to te tuby duże, które się osobno pompuje, ich nie musimy spuszczać powietrza, tylko sobie wrzucamy do kampera na łóżko, jedziemy w inne miejsce i, i mamy tuby już gotowe do, do założenia.
Mhm.
Rozłożenie takiego przedsionka trwa pięć minut.
Dobrze. Dobrze, powie, powiedziałeś, że ten przedsionek wcześniej, jak żeśmy się przygotowywali do tego filmiku, powiedziałeś, że on się składa z dwóch elementów, tak?
Tak, w standardzie kupujemy przedsionek i on się składa z dwóch tak zwanych modułów. Moduł pierwszy, moduł drugi.
Mhm. Tak.
Co najważniejsze jest w tym modelu, to jest przedsionek modułowy, czyli możemy go dowolnie konfigurować. Moduły sobie możemy dokupywać w dowolnej ilości i rozszerzyć przedsionek nawet do sześciu czy do ośmiu, do ośmiu modułów.
Mhm. Czyli tak, tutaj gdzieś do...
Wszędzie,
Aha, dopinamy zamek.
wszędzie mamy zameczki błyskawiczne, gdzie te moduły sobie dopinamy. Ściany wszystkie też są na zamkach błyskawicznych, także tę ścianę możemy sobie dowolnie też konfigurować.
Aha. Czyli kupujemy tylko ten łuk tak jakby, a tą ścianę przenosimy po prostu dalej, tak? Jak przepinamy, czyli nie musimy drugiej ściany kupować.
Przepinamy sobie dalej. Oczywiście, że tak. Dowolnie sobie konfigurujemy i opcjonalnie dokupujemy do tunele do tego przedsionku, które łączymy bezpośrednio z pojazdem.
Mhm. Tak. Mhm.
I w tym momencie możemy sobie zamontować tunel, gdzie mamy wejście z tyłu, od tyłu przedsionka, a możemy sobie zamontować tunel, gdzie będziemy mieli wejście z boku, tak jak na następnym przedsionku, który zaraz pokażemy.
No właśnie, no właśnie. Dobrze, czyli tutaj normalnie odpinamy tą ścianę do fartuch taki łączący z kamperem, tak?
Ściana, zamek błyskawiczny. Tak, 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 dokładnie.
Dokupujemy, to jest też oddzielny element, tak? Rozumiem, ten fartuch łączący.
Tak, opcjonalnie, opcjonalnie. Na tył, na tył namiotu bądź, yy, bądź tunel na, na bok.
Mhm, dobrze, to co? To przejdźmy, czyli tak, to jest materiał e, taki,
Materiał o nazwie Klimatex, to jest materiał cieńszy, namiot jest lżejszy, to jest dla takich aktywnych kamperowiczów, którzy często zmieniają sobie miejsce.
czyli na dwa dni zwijamy, wrzucamy do garażu.
Dwa, trzy dni, tak. I jedziemy sobie, jedziemy sobie dalej.
No dobrze, i teraz mamy tutaj obok kolejny, kolejny produkt, to już jest produkt wielo, tak jakby całosezonowy, tak?
Całosezonowy. Ten traveler, on już jest z materiału, z materiału typowo, namio-, typowo namiotowego, z grubego materiału. Ten namiot może spokojnie już stać nam od marca do października bezproblemowo na, na kempingu.
Dobrze, czyli materiał bardziej wytrzymały, no jednocześnie chyba jest troszeczkę cięższy, tak?
Troszeczkę, waga jest troszeczkę, troszeczkę cieńsza, no wiadomo, materiał jest grubszy.
Tak. Mhm.
Yy, tak jak tutaj Państwo widzą, mamy akurat przyłączony tunel, tunel boczny z wejściem bocznym do namiotu.
No właśnie, do, przyłączyliście do Globa za pomocą tutaj tych listew takich popularnych w przyczepach kempingowych, czyli kedry. Tak.
W tunelu są wszyte dwie kedry, jest kedra siedem milimetrów, jest kedra pięć milimetrów, także nie ma problemu z przyłączeniem go do pojazdu.
Do każdego praktycznie, nie?
Albo przyłączamy do markizy, a jeżeli nie posiadamy markizy, no to wystarczy przykleić listwę namiotową na bok, w którą później bezpośrednio wsuniemy.
Tak. Tak, czyli tutaj nie musimy rozkładać markizy. E, przyłączamy za pomocą tego tunelu specjalnego do kampera i mamy szczelne tak naprawdę przejście.
Szczelne pomieszczenie, możemy sobie
Wejdźmy. Tak, i tutaj ma... I tutaj pokazałeś inny sposób tak jakby przyłączenia, bo bok, bokiem, tak?
boczny, boczny, dokładnie, bo z wielu względów wiemy, jak to wygląda na parcelach, na kempingach, niekiedy tego miejsca nie ma, więc tutaj już nie mamy z tym problemu, bo możemy sobie albo go z boku przyłączyć, albo sobie przyłączyć od tyłu.
No dokładnie, także tutaj to wejście możemy oczywiście matę wyłożyć i mamy dużo, dużo większe pomieszczenie, pomimo tego, że to jest Półokrągły namiot, taki tunel, to to, to przyłączenie również, również jest możliwe. I jak tutaj wygląda temat z właśnie ze stelażem? Taki podobny jest stelaż jak w poprzednim przedsionku?
Stelaż jest, stelaż jest dokładnie podobny jak w poprzednim przedsionku. Mamy pompowane tuby, prawda, które sobie, które sobie możemy yy, ściągać, niekoniecznie spuszczać powietrze, jeżeli się gdzieś przemieścimy szybko, tylko wrzucamy sobie do, tak jak mówiłem, do pojazdu.
Aha, czyli do garażu wrzucamy te tuby, te poprzeczne, a z tego, z tych głównych tutaj spuszczamy, spuszczamy po, powietrze, składamy normalnie, jakbyśmy mieli zwykły, zwykły namiot, ale oczywiście bez stelaża.
Poprzeczny, dodatkowo. Powietrze i jedziemy dalej.
Dobrze, montaż, czas, mon, czas montażu ile to tak może zająć?
Czas montażu całego przedsionka to jest maksymalnie pięć do dziesięciu minut.
No dokładnie, a czy pompki są w zestawie, czy można dokupować?
Tak, ręczna pompka jest w każdym zestawie.
Tak.
Do pompowania opcjonalnie możemy sobie dokupić kompresorek z akumulatorkiem elektrycznym.
Czyli bezprzewodowy, no także, no oczywiście, to bardzo fajne.
Bezprzewodowy.
I teraz tak, powiedz cenę tego i tego wcześniej omawianego przedsionka.
Przedsionek w materiale All Season, taki jak tutaj Państwo widzą, w standardzie się składa z dwóch, z dwóch modułów, kosztuje tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć euro. Opcjonalnie sobie dokupujemy te tunele. Ja klientom zawsze doradzam, żeby sobie kupili obydwa tunele, schowamy do garażu. Zawsze kiedyś może się przydać. Albo ten, albo ten, prawda? Na wyjeździe.
No dokładnie, dokładnie.
Natomiast materia-, w materiale Climatex, w tym cieńszym materiale, tysiąc, tysiąc sto pięćdziesiąt euro.
Tak. Mhm. Czyli ten jest, ten jest troszeczkę droższy. A powiedz mi, co jest jeszcze w takim zestawie, jak kupujemy, załóżmy ten, ten przedsionek pierwszy omawiany, czyli mamy i ścianę przednią, ścianę tylną, mamy coś, czy śledzie jeszcze musimy też dokupować, czy to już jest wszystko w zestawie?
Nie, nie, wszystko jest w zestawie. Pompka, zestaw śledzi, zestaw gumek, linki napinające, tak jak to widać. To wszystko jest w zestawie. Opcją, drodzy Państwo, to są właśnie tunele, boczny, tylny, bądź oczywiście do dokupienia dodatkowy moduł.
Dziękujemy bardzo za zaprezentowanie tych produktów.
Dziękuję.
Myślę, że one są świetną opcją dla tych, którzy podróżują kamperami. Nie muszą się martwić, czy ten przedsionek będzie pasował, czy nie będzie, bo to praktycznie można dopasować do każdego. I dostępne są te produkty, czy można je gdzieś zobaczyć na stronie internetowej?
Można zobaczyć na naszej stronie, na naszym sklepie w Elcampie. Produkty mamy dostępne od ręki.
Czyli sklep kropka elcamp kropka p l. Jeżeli ktoś przyjedzie na ulicę Tyniecką w Krakowie do Was, to może wyjechać od razu z przedsionkiem, czy musi czekać?
Bez najmniejszego problemu. Nie trzeba czekać. Przedsionki Traveler mamy na stanie ciągłej sprzedaży.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.